Cztery sztuki głośników, dwa niskotonowe oraz dwa średniotonowe. Tonsil G D M dwadzieścia przez sześćdziesiąt przez dwa z membraną właśnie lakierowaną, tak samo jak i G D M dziesięć przez sześćdziesiąt przez sześć bodajże. Oznaczenie tych głośników pochodzą z kolumn, dokładnie takie średniotonowe, pochodzą z kolumn Tonsil Blues sto pięćdziesiąt Z G B, chyba sto oznaczenie, myślnik osiem, myślnik sześćset, dokładnie nie pamiętam jaka akurat cyfra w typo szeregu u Tonsila. W każdym razie głośniki do naprawy i efekt przed samą naprawą. Wrzucę również film, jak wyszły po naprawie, po wymianie tego zawieszenia górnego, co możecie dostrzec, nie ma w ogóle tutaj żadnych zawieszeń. A tu są resztki, które należy wymienić.